Alpha team, prepare for insertion on my mark.
Witajcie, dzisiaj przedstawię wam Cold Fear, który został stworzony przez Darkworks i wydany w dwa tysiące piątym roku przez Ubisoft. Z początku widzimy scenkę, gdzie amerykańska jednostka Navy Seals pod rozkazem C I A zostaje wysłana na pewien rosyjski statek, by wydobyć jakiś ładunek. Długo nie czekając, Seals pada ofiarą bliżej nieznanej nam sile i w tym momencie my, jako Tom Hansen, wkraczamy z naszą ekipą, by przeprowadzić śledztwo dotyczące tego statku. Oczywiście nasza drużyna również długo nie pożyła i zostaliśmy sami. Jedyną osobą pozostał agent C I A, Bennett, który to wydaje nam dalsze rozkazy. Fabuła jest do bólu sztampowa i nie ma w niej absolutnie nic ciekawego. Pozwolę teraz Clarence'owi z Penumbry wytłumaczyć, jak prezentuje się historia Cold Fear.
Dobra, a więc lista rzeczy do zrobienia. Odszukać damę w opałach, pozabijać tych złych, wyleczyć infekcję, ocalić świat.
Ten cytat opisuje w stu procentach dokładnie to, jak wygląda fabuła tej produkcji. Serio, wszystko się zgadza. Także do słów Clarence'a dodam jeszcze to, że zakończenie ssie bardzo mocno.
What's going on? I'm not getting anything.
Jak mają się sprawy grafiki? Z początku gra robi piorunujące wrażenie, naprawdę, nawet teraz wszystkie te efekty pogodowe i zachowanie statku wygląda całkiem nieźle. Krople deszczu spływające po ekranie, fale uderzające w statek, woda obmywająca pokład, burza, realistycznie huśtające się tu i ówdzie haki, tylko pogratulować twórcom. A to wszystko na silniku Renderware, znanym choćby z G T A San Andreas. Owy silnik ma też swój minus. Przy efektach cząsteczkowych nawet na w miarę dobrych pecetach gra potrafi wyczuwalnie zwolnić. Czar pryska, gdy tylko wejdziemy do wnętrza łajby. Zobaczymy wtedy niskiej jakości tekstury, słabe animacje, kanciate modele i inne nieprzyjemne rzeczy, także grafika jest bardzo nierówna. Oprawa audio osobiście przypadła mi do gustu, ale muszę tutaj zjechać twórców i pochwalić jednocześnie. Dokładnie chodzi mi o muzykę przy walkach. Owszem, elektroniczne rockowe utwory wyszły bardzo dobrze i umilały walkę, ale w żadnym wypadku nie jest to muzyka pasująca do horroru i po prostu psuła klimat. Ponadto dubbing przypomina raczej horrory klasy B, a no i można było odpuścić te suchary Hansena, nawet do familiady się one nie nadają. Przejdźmy do rozgrywki. Gra łączy w sobie elementy klasycznego horroru z grą akcji, coś pomiędzy Dead Space'em a Resident Evil cztery, ze wskazaniem na to pierwsze. Od razu rzucą nam się w oczy słabo działające kamery, które to zmuszają nas do włączania celowania, by cokolwiek widzieć. Za to po włączeniu celowania zauważamy kolejną rzecz, koszmarnie wolno chodzącą myszkę. Prawdopodobnie wejdziemy teraz do menu opcji i ustawimy, by myszka chodziła szybciej. Marne nasze trudy, nawet na maksymalnej czułości mysz chodzi jakby chciała, a nie mogła. Posiadam nieco lepszą myszkę niż byle popierdółkę za pięć dych sześćset D P I, a mimo tego, żeby obrócić się o sto osiemdziesiąt stopni, musiałem przejechać myszką po całej podkładce. Kolejną rzeczą jest brak jakiejkolwiek mapy. Przez pierwszą godzinę, gdy jeszcze nie ogarniamy lokacji, będziemy się gubić i łazić po różnych pokojach. Jedyne, co może nas doprowadzić do odpowiedniego miejsca, to ruskie napisy nad drzwiami, które to tłumaczone są przez bohatera, gdy najedziemy na nie myszką.
Także czasem Tom pomoże nam, mówiąc, że nie idziemy w dobrą stronę, ale takie udogodnienia występują zdecydowanie zbyt rzadko. Jak już jesteśmy przy lokacjach, to nie będziemy tu przemierzać tylko statku, bo gdzieś w połowie gry trafimy na platformę wiertniczą, która tu według mnie jest trochę łatwiejsza do ogarnięcia. Czy w grze występują zagadki? Teoretycznie. Oczywiście największą zagadką będzie to, jak mamy dojść do danego miejsca, ale czasem też musimy znaleźć jakiś klucz i gdzieś go użyć. Generalnie nic specjalnego. Czas na to, czym i z czym walczymy. Poskramiać będziemy tutaj, głównie na początku, ruskich żołnierzy, potem przez cały statek zombiaki zwane egzocelami, które w głównej mierze będą atakować nas bronią białą. Oprócz zombiaków pojawią się też małe pająkopodobne stworki, przypominające wyglądem facehuggerów. Dopiero na platformie wiertniczej pokaże się trochę więcej typów nieudanych eksperymentów, raczej nie ma pośród nich nic wymyślnego. Egzocele możemy wyeliminować tylko i wyłącznie rozwalając im łeb. Nie jest to żadne wielkie przedsięwzięcie, bowiem Cold Fear ma wbudowany częściowy auto-aim i często nie trafiając w ogóle w głowę i tak ją rozsadzimy. Wachlarz broni jest raczej podstawowy. Mamy tu pistolet, shotgun, A K czterdzieści siedem, M P pięć, granatnik czy miotacz ognia. Niektóre z tych broni mają wbudowane latarki, niektóre nie. Ponadto jest jeszcze coś, czego w ogóle nie używałem, mianowicie spear gun, który to wystrzela substancję przyciągającą na jakiś czas niektóre stwory. Ogólnie dopóki nie pojawią się lepsze mutanty, to bez problemu można powystrzelać wszystko samym pistoletem. Amunicji i zdrowie jest tutaj na pęczki, także o to nie trzeba się szczególnie martwić. Grę przeszedłem w jakieś sześć godzin, więc jak widać do najdłuższych ona nie należy, ale jeszcze chwilę zajmę się systemem save'ów, który jest strasznie nieprzemyślany. Cold Fear z góry narzuca, w którym momencie zapisujemy grę, ale możemy zrobić to tylko tu i teraz. Ponadto raz save'y oddalone są od siebie o pół godziny, a kiedy indziej o pięć minut. Na szczęście twórcy pomyśleli na tyle, że zapis jest zawsze przed momentem, w którym jest duża szansa na śmierć, a generalnie gra jest bardzo łatwa, więc przynajmniej mi system zapisów nie sprawiał jakichś ogromnych problemów. To tyle o rozgrywce, wiem, że trochę krótko, ale naprawdę nie ma tutaj co omawiać, czas na klimat i strach. Klimat przy samej eksploracji nie jest taki zły, dźwięki otoczenia i ambienty tworzą fajną atmosferę, ale niestety muzyka przy walkach psuje cały efekt. Oprócz tego fabuła, która też w dużym stopniu wpływa na wczucie się w klimat gry, jest tutaj mega cienizną. Strachu za wiele nie ma, standardowe jumpscenki, których to z godziny na godzinę pojawia się coraz mniej i zastąpione są przez coraz to większe ilości przeciwników. Raczej trudno mi cokolwiek więcej powiedzieć o klimacie i strachu tego typu gry, minusy podałem wcześniej, więc czas na podsumowanie. Bardzo nierówna, na powierzchni naprawdę fajnie, znowu w środku średniawo. Plus i zarazem minus za muzykę przy walkach, ambienty nawet dobre, reszta odgłosów ok.
Badziewne sterowanie, cienki system zapisów, źle ustawione kamery, mało typów potworów, standardowe bronie, strasznie monotonne. Zdecydowanie brakuje lepszej fabuły, no i ta nieszczęsna muzyka przy walkach. Jumpscare, które w trakcie rozgrywki powoli zanikają, to o wiele za mało. Ogólnie gra dostaje ode mnie cztery na dziesięć, nie ma w niej nic, za co mógłbym ją polecić, jest nudna, krótka, ma kiepską fabułę i pewnie zapomnę o niej po miesiącu. Naprawdę nic nie stracicie, jeśli nie zagracie w ten horror, bo nie oferują praktycznie niczego, ot taka popierdółka. Na koniec recenzji daję wam zagadkę, ale najpierw puszczę kawałek gameplaya. Pierwsza osoba, która napisze w komentarzu, jaka gra ukradła tego oto stworka, dostanie pozdrowienia w kolejnej recenzji. Zagadka jest na tyle prosta, że nawet nie muszę nic podpowiadać, tak więc powodzenia, a ja się już z wami żegnam, więc cześć i do następnej recenzji.